Widziałbym, proszę Państwa, że ta sprawa powinna rozstrzygnąć się jak najszybciej i myślę, że ci, którzy liczyli dzisiaj na informację o rzeczywistym, realnym zadłużeniu szpitala, to po dzisiejszej sesji ją przynajmniej będą posiadali. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa chce jeszcze zabrać głos? Pani radna Myćka.
Przewodniczący, Szanowna Rado, dwudziesty, proszę mi podpowiedzieć, w kwietniu mieliśmy, jeżeli chodzi o program naprawczy. Dzisiaj już prawie, że jest rok. Jak myśmy, jak myśmy rozmawiali, pan burmistrz mówi, że dopiero niedawno zapoznał się z tą treścią, prawda? Więc to troszeczkę no, daje nam do myślenia, że jednak te działania, no, o tych, o tych problemach w szpitalach przecież wiedzieliśmy dużo wie, więcej. No, oczekiwalibyśmy, żeby one, one były no, prowadzone w taki sposób, żebyśmy już w końcu mogli naszemu społeczeństwu, pracownikom szpitala powiedzieć, w którym kierunku idziemy. Bo tak, zastanawialiśmy się, bo był, padają między innymi te informacje odnośnie połączenia tych szpitali. Być może, no to oczywiście to jest długofalowy proces, to myślę, że, że, że nie, nie tu i teraz, czyli po prostu ten temat eliminujemy, prawda? Zamiana szpitala na spółkę prawa handlowego, no też eliminacja, czyli to, co pan przewodniczący powie, powiedział, prawda? Czyli mamy ten kierunek, być może nam się już te, dzisiaj ten kierunek działania, bo no czas najwyższy powiedzieć, w którym kierunku idziemy. Ten kierunek działania może się sprecyzuje, czyli idziemy w kierunku tego kredytu restrukturyzacyjnego, oczywiście restrukturyzacyjnego, restrukturyzacyjnego. I oczywiście wszyscy, zarówno jak i Rada Powiatu, to znaczy myśmy już określili swoje zdanie, oczywiście teraz jest prośba do, do Rady, u, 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 Rady Miasta, żeby się pochylili nad tym tematem, bo y, dług rośnie z dnia na dzień, prawda? Istotnym jest teraz tu, aby, y, bo szpital, y, tak jak szpital to nie tylko budynki, prawda? Szpital to, to, to lekarze, to pielęgniarki, to, to, to cały personel, bo bez nich tego szpitala nie ma. I musimy o to zadbać, żeby oni, oni byli, a żeby oni byli, to muszą zarabiać. A my, jeżeli nie rozwiążemy tego tematu jak najszybciej, to ten dług nam będzie rósł. No i oczywiście problem nie zginie, prawda? To po pierwsze, ale też i chciałabym tak na koniec jedno zdanie. Też bym chciała, żeby, żeby być może nie nadużywać słowa upadłości i tak dalej, bo upadłość to oczywiście tutaj by się powinni specjaliści wypowiedzieć, prawnicy. E, upadłość w stosunku do spółki prawa handlowego jest zupełnie czym innym, a upadłość, mówienie o upadłości podmiotu, jakim jest S P Z O S, to jest czym innym. Jest zdecydowanie trudniej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy ktoś z pań i panów radnych chce jeszcze zabrać głos? Szanowni Państwo, ja myślę, że ta dyskusja już trwa kolejną godzinę. Myślę, że to, co powiedziała pani radna, zresztą no, co już powtarzamy od, od co najmniej godziny, jedyna droga, którą powinniśmy w tym momencie iść, to jest kredyt restrukturyzacyjny. To jest przynajmniej na dzień dzisiejszy zabezpieczenie funkcjonowania szpitala i spokojne funkcjonowanie szpitala i to jest na dzisiaj możliwość podejmowania innych kroków. Ja bym prosił, pan burmistrz powiedział, że w najbliższych dniach zwołają sesję nadzwyczajną. Bardzo bym prosił, żeby uczestniczyli w niej nasi członkowie zarządu i przynajmniej czy przedstawiciel naszego zarządu, starosta, wicestarosta, pan dyrektor, bo myślę, że będzie tam wiele pytań. I bardzo bym prosił, żeby, żeby panie burmistrzu, odbędzie się to w ciągu kilku dni?
Panie Przewodniczący, tak, jeżeli wpłynie wniosek, czekamy na wniosek, który wpłynie do Rady Miasta. Z tego co wiem, są radni, którzy ten wniosek mają złożyć. Podejrzewam, że jutro, siedem dni mamy na to, aby taką sesję nadzwyczajną zwołać. Będziemy starali się na pewno zwołać jak najszybciej. Myślę, że to będzie poniedziałek, wtorek w przyszłym tygodniu, ze względu na to, że też program naprawczy, no chcemy się z nim zapoznać, szczególnie radni niektórzy. Dziękuję.
Dziękuję. Ja myślę, że no bo dzisiaj musimy już jakoś to podsumowywać, bo dzisiaj tu żadnej uchwały ani żadnego, żadnych innych wniosków już tutaj dzisiaj nie wymyślimy, ale też nie możemy tracić czasu, więc my jako Rada Powiatu musimy być przygotowani na następną szybką sesję nadzwyczajną, e, zaraz po sesji Rady Miasta, bo tam pod, zostaną podjęte jakieś następne kroki albo nie podjęte, ale my, żeby nie tracić czasu, no, no musimy też rozglądać się i tutaj e, jeszcze raz e, bym prosił panią skarbnik naszą o przeanalizowanie wszystkich, naprawdę wszystkich możliwości. Ja wierzę, że one zostały przeanalizowane. Tak samo prośba do dyrektora i, i, i przedstawicieli szpitala, żeby też jeszcze raz to, o czym mówili tutaj radni, usiąść do rozmów, rozmów z bankiem, czy to stanowisko się na dzień dzisiejszy nie zmieniło, bo żebyśmy nie tracili czasu, żebyśmy nie tracili czasu i, i każdego dnia. Jeszcze zgłaszał się pan radny Niżnik i będziemy kończyć.
Dziękuję, panie przewodniczący.
Ja chciałbym tak ad vocem do, do tego pana podsumowania, bo ja niestety po dzisiejszym spotkaniu, po wcześniejszych sesjach i spotkaniach również nie jestem optymistycznie nastawiony i nie uważam wcale, żebyśmy mieli jakieś rozwiązanie, bo, bo wzięcie kredytu z odroczoną płatnością na trzy lata, szanowni państwo, to jest do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, bez e, żadnych wyliczeń, bez żadnych propozycji rozwiązań, bo tego nie usłyszeliśmy, tylko usłyszeliśmy, że może gdzieś tam i tak dalej, bo cały czas uważam, że ten plan naprawczy, co też e, kolega e, radny Wójciak pytał pana dyrektora, że były jakieś e, zmiany, ale bank w ogóle wstrzymał rozmowę na temat tego planu naprawczego, bo uważam, że ten plan naprawczy jedyne, co ma naprawiać, to tylko ma tytuł, że jest naprawczy. On, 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 on To nie jest pomysł na rozwiązanie żadnego problemu. Uważam, że nie mieliśmy pomysłu i go nie mamy. I dzisiaj też nie wypracowaliśmy żadnego stanowiska. A że traciliśmy czas od kilku lat, bo to nie tylko ja i kolega Marian Kawa i Bogdan Struś i wielu innych radnych, bo też z, z obecnej koalicji, czy Jurek Zuba, czy Damian Biskup, pytali o, o wiele spraw związanych z rozwiązaniami w szpitalu. To, że pan radny Kawa prosi o natychmiastowy wybór dyrektora szpitala, no podjęliśmy uchwałę dwudziestego siódmego grudnia do dwudziestego lutego. No są te terminy tak wydłużane, jak tylko jest to możliwe. W, w mojej ocenie ta konkluzja po tym spotkaniu jest zupełnie różna i dalej myślę, że to była rola i jest rola zarządu i starostów przede wszystkim, żeby taki plan przy czy wykorzystaniu ekspertów, czy specjalistów jednak opracować. Szanowni Państwo, to, że weźmiemy kredyt do następnych wyborów, nie będziemy spłacać odsetek, to uważam, że to nie jest żadne rozwiązanie. Umówmy się, no drodzy Państwo, dzisiaj porozmawialiśmy, wiemy, że sytuacja szpitala, potwierdziliśmy ją, że jest dramatyczna i dzisiaj jednym głosem mówimy, bo wcześniej byliśmy zapewniani, że jest jednak różna od tej, o której my mieliśmy przypuszczenia, że jest. Okazało się niestety, że, że, że mieliśmy wiele racji, ale nie mamy rozwiązania, naprawdę, w mojej ocenie nie mamy rozwiązania, a wzięcie kredytu kolejnego, bo cały czas bierzemy kredyty tylko z różnych instytucji i tym się ratujemy, nie rozwiązuje naszego problemu, tylko odracza problem o trzy lata.
Dziękuję. Panie radny, no chcę tylko powiedzieć, że jeżeli ma pan lepszy plan, który pozwoli na to, żeby ludzie w liczbie dziewięćset osób otrzymywali regularnie pensje, żeby były płacone regularnie ZUSy, to proszę go tu dzisiaj przedstawić, ale na dzisiaj, po tej całej debacie jasno i wyraźnie widzimy, że wzięcie kredytu restrukturyzacyjnego to jest jedyna w tym momencie realna Bezpieczna możliwość funkcjonowania szpitala i wypłaty zobowiązań. I myślę, że możemy tu jeszcze długo dyskutować i pan będzie miał rację, ja będę miał rację, ale co z tej racji pana czy mojej, jak ci ludzie nie dostaną za miesiąc pensji? Kto, co nam będzie z tej racji? Nic. Ja myślę, że, że tą debatę musimy, szanowni państwo, kończyć, bo, bo ile byśmy tu jeszcze nie powiedzieli, to będzie, to, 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 to będziemy się tylko przekonywać, kto ma rację. Jeżeli mamy dobry pomysł, który szybciutko rozwiąże sytuację, to go przedstawmy. Jeszcze pan dyrektor prosił o głos i nie wiem, pan ad voce, dobrze, przepraszam panie, przepraszam panie dyrektorze, kolega radny chce ad voce jeszcze.
Panie Przewodniczący, ja tylko podsumowując, e, chciałbym powiedzieć, że, żebyśmy, ja się wypowiadam w swoim imieniu i myślę, że e, Pan powinien też wypowiadać się w swoim imieniu, bo ja mam zupełnie inne zdanie niż prezentowane przed chwilą przez Pana i nie zgadzam się. I teraz szantażowanie nas, czy mówienie, że nie, nie wyrażaliśmy troski o pracowników, no jak prześledzimy wcześniejsze sesje i to, jak to wyglądało, to mam odmienne zdanie. Myślę, że fakty temu przeczą. Zawsze z troską się wyrażaliśmy, ale jeżeli dzisiaj przychodzimy, panie przewodniczący, na sesję i sami tydzień temu słyszeliśmy od starosty, że jest pomysł na łączenie tych szpitali, jest inicjatywa ze strony Leska, jest uchwała, to jest jeden pomysł. Dzisiaj się dowiadujemy, że jednak nie to, że ten plan naprawczy, ale ten plan naprawczy nie jest takim planem naprawczym, jaki ma być, ponieważ został wstrzymany i te uwagi, które miał B G K, nie uczestniczę w tych rozmowach, to nie wiem, jak to wygląda i te informacje, które zostały nam przekazywane do tej pory, one bardzo się różniły i były bardzo szczątkowe i nie wiemy, jak te rozmowy przebiegają, ale ten plan może wyglądać ostatecznie jeszcze inaczej niż mówimy i naszym pomysłem jest wzięcie kredytu, to ja tylko chciałbym zaprotestować, bo uważam, że to nie jest rozwiązanie problemu. Dzisiaj między innymi mówiąc o strategii postępowania i możliwościach, jak powinno to wyglądać do tej pory, powiedziałem, myślę, że to też jest pomysł postępowania, a nie czekanie na ostatnią chwilę, kiedy nie mamy pieniędzy, żeby wypłacić ludziom wynagrodzeń, bierzemy kolejny kredyt i dalej się posiłkujemy kolejnym kredytem. No sorry, jeżeli byśmy tak zarządzali gospodarstwem domowym, to długo i daleko byśmy nie pociągnęli. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pozwoli pan, że już nie będę się do tego odnosił, bo tak jak powiedziałem, będziemy tu w nieskończoność ad voce i ad voce. Pan ma swoje zdanie, ja mam swoje zdanie i przy tym zostaniemy. Pan radny biskup, pan dyrektor i będziemy kończyć tą debatę.
Panie Przewodniczący, drodzy Państwo. E, tak, to prawda jest, że gdzieś e, czas nam się rozpłynął, czas e, po prostu płynie i diametralnie patrząc, kwiecień tamtego roku, kiedy po raz pierwszy rozmawialiśmy o planie naprawczym, informacje docierają do miasta, nie pamiętam dokładnie, ale chyba we wrześniu, tak? Tak mi się wydaje. No jednak no tutaj no należałoby to wyjaśnić, gdzie, na jakim etapie to po prostu gdzieś się nie zadziało, dla, dlaczego to nie szło dalej.
dwunastego grudnia.
Niemniej jednak czas ma też to do siebie, że biegnie i zmieniają się rzeczy na dobre i na złe. Na dobre też się troszeczkę w szpitalu zmieniło. Co się zmieniło? Wprowadzamy nowe procedury medyczne. Właśnie to się zadziało w tym czasie. Te nowe procedury medyczne mogą być wprowadzone tylko dlatego, że zadłużyliśmy się i wybudowaliśmy blok operacyjny. Mamy jeden z najnowocześniejszych bloków operacyjnych. Możemy przeprowadzać bardzo ciężkie i bardzo trudne operacje, czego dowodem są operacje pana Roberta Koniora. Przepraszam, może nie powinienem, ale to jest chyba publiczna informacja. Informacje na kręgosłupie. Są tutaj pomysły, jak rozbudować tego typu działalność, jak postawić szpital. Jak sobie Państwo popatrzycie na mapę szpitali powiatowych, to zauważycie jedną rzecz, że prosperują dobrze te szpitale powiatowe, w których jeden bądź dwa oddziały mają bardzo dobrze prowadzone zabiegi. W Jaśle, przypominam, jest to oddział zakaźny, jest to chirurgia ręki, w Bielcu jest to właśnie chirurgia kręgosłupa. I u nas też by tak mogło być. Nasi mieszkańcy mają bardzo duże potrzeby i teraz, mając ten nowoczesny blok operacyjny, możemy właśnie takie dwa, trzy oddziały pociągnąć. Mamy kardiologię, która tutaj, no, w, mówimy bardzo dużo o nowych zabiegach, które do tej pory mogły być robione, ale nie były. Mówimy tu o ablacji, bo robiliśmy całą hemodynamikę, nie robiliśmy to my, tylko podmiot, który był u nas i wynajmował od nas pomieszczenia, ale teraz pojawia się pomysł na to, żeby nasi lekarze, którzy są u nas zatrudnieni, robili ablację. To, to wszystko trwa, procedury i to też może być dodatkowym dochodem pokrywającym tą stratę dla szpitala. Także czas jest zmienny w dwie strony. W jedną stronę działa na niekorzyść w niektórych tematach, a w niektórych działa na korzyść. Dlatego my tutaj mamy jakieś rozwiązania, które polegają między innymi na zabezpieczeniu przez miasto, bo dlaczego żeśmy się skierowali w tą stronę? Bo po prostu jest to najszybsza droga, proszę Państwa. Najszybszy skrót, ponieważ jest to decyzja radnych, jeżeli byłaby taka możliwość, jeżeli miasto znajdzie takie obiekty, I wtedy my na zasadzie porozumienia działamy dalej. Zwracaliśmy się też, dzisiaj przyszła pan tutaj, pan wicestarosta nam pokazywał, że dotarło gdzieś pismo pana starosty do pana premiera odnośnie zabezpieczenia tego samego kredytu, ale na budżecie państwa. Niemniej jednak, no proszę państwa, musimy mieć to w głowie, że na, budżet państwa też kieruje się określonymi zasadami, też musi przejść to przez komisję sejmową, przez Sejm, głosowanie i tak dalej. Jest to proces, który mógłby nastąpić, ale w bardzo odległej perspektywie czasowej, a my na to po prostu czasu nie mamy. Możemy też dostać zabezpieczenie, na przykład cały kredyt z budżetu państwa, bo takie wypadki też się zdarzają, są znane. Niemniej jednak droga jest taka sama. Podsumowując moją wypowiedź, my sobie myślę, że już tu wewnętrznie porozmawiamy, dlaczego doszło do tak dużych opóźnień z naszej strony w realizacji pewnych zadań. Bo tu jest problem. Bo tu jest po prostu problem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan dyrektor i kończymy debatę.
Ja tylko dwa zdania. Mam taką bardzo wielką prośbę do pana burmistrza. Gdybyśmy dwa, trzy dni przed sesją wiedzieli, może by nam się udało ściągnąć specjalistę z tej firmy, która pisała ten program naprawczy, bo oni pisali dla kilku szpitali i te szpitale już korzystają z tych kredytów restrukturyzacyjnych i mielibyście wtedy państwo informację, że tak powiem, z pierwszej ręki. Natomiast też chcę Państwu powiedzieć, już kończąc, że niektóre punkty z tego programu restrukturyzacyjnego czy <laughs> naprawczego myśmy już zrealizowali albo realizujemy. To też nie jest tak, że czekamy, aż będzie kredyt. To, co nam się udaje robić bezkosztowo, to jest robione. Dziękuję.
Dziękuję, szanowni państwo. Zamykam punkt szósty. Przechodzimy do punktu siódmego, interpelacji i zapytania radnych. Czy ktoś z pań i panów radnych w tym punkcie chce zabrać głos? Pan radny Struś, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Panie Starosto, chciałem zapytać, czy w związku z ewentualnym przeniesieniem czy poprawą funkcjonowania Wydziału Komunikacji poczynił zarząd jakieś kroki?
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, oprócz oględzin zewnętrznych, oprócz konsultacji, na razie nie podjęliśmy żadnej decyzji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy w tym punkcie chce jeszcze ktoś zabrać głos? Nie widzę. Zamykam punkt siódmy. Przechodzimy do punktu ósmego, wnioski i oświadczenia. Czy ktoś chce zabrać głos? Nie widzę. Przechodzimy do punktu dziewiątego. Zamykam obrady osiemnastej sesji Zwyczajnej Rady Powiatu Sanockiego szóstej kadencji.